Dzień dobry kochani, Lidia Iwanowska. Chciałam dzisiaj powiedzieć na temat miłości. Każdy zna to słowo, każdy czuje to uczucie. Myślę, że w tych czasach, w każdych czasach, to uczucie powinno być na ustach każdego i w sercu po prostu palić się żarem wielkim, ponieważ naprawdę tylko tego nam potrzeba w tym czasie. Myślę, że wszystkie nasze nieudogodnienia, wszystkie sytuacje, które zaszły i zachodzą, odbywają się dlatego, że stało się coś w naszych sercach, ogólnie mówiąc, stało się coś, że tej miłości było może niewystarczająco. I myślę, że skoro mamy ten piękny nasz organ, który jest źródłem, jest, jest wszystkim, co, co może właśnie stworzyć tą zmianę na naszym świecie, w naszym świecie, jest to miłość. I, i tą miłością możemy oblać i metaforycznie, i praktycznie każdą swoją komórkę tym ciepłem, które płynie z naszego serca, tą delikatnością i stworzyć te warunki dla własnego, własnego ciała, może na początku, do odkrycia właśnie zdrowia w nas samych, ponieważ tak wielu ludzi choruje, tak wielu ludzi ma różnego rodzaju symptomy i doprawdy nie ma, nie ma choroby, która stworzona by była na zasadzie tylko jedzenia nieodpowiedniego, zanieczyszczenia. Tym dużym parametrem wszystkiego jest właśnie to, że często uczucia, które mamy, nie są uczuciami wartościowymi. I tym numer jeden uczuciem, które, na które powinniśmy naprawdę zwracać tą uwagę naszego wnętrza, naszych myśli, naszych kontemplacji, rozmów wewnętrznych, monologów wewnętrznych, to jest właśnie odczucie, że jesteśmy kochani. Jesteśmy kochani i powinniśmy tą miłość dać sobie, dać drugiemu człowiekowi napotkanemu, każdemu, ktokolwiek się spojrzy dla nas, a dać uśmiech jest to wyraz naszej miłości do drugiego człowieka, nasz uniwersalny sposób miłości, który możemy rozdawać i nic nie musimy oczekiwać w zamian. Czym więcej dajemy, czym więcej altruistycznego sposobu ofiarowania drugiemu człowiekowi właśnie miłości, będziemy się czuć my sami lepiej i pozwolimy całemu światu, a ludzi, którzy są naokoło nas, a tym światem jest nasza rodzina, tym światem jest nasz brat, nasza mama, nasz ojciec, dać każdemu uśmiech, ten uśmiech uzbrojony w miłość, która płynie prosto z naszego serca. Co piękniejszego.
Myślę, że jest to naprawdę wyzwanie dla każdego, dla mnie też na pewno. I z tą myślą właśnie dzielę się moimi przemyśleniami z Wami dzisiaj, kochani, ponieważ chcę w tym momencie i od tego momentu rozpoczynając zmienić coś, co może było też troszeczkę uśpione w moim sercu. Byłam zawsze świadoma potęgi piękna miłości, które noszę w swoim sercu, ale wiem, że powinnam być bardziej otwarta, powinnam sama również, nie tylko mówiąc, ale tworząc a piękno, które chcę dla świata, być tym pięknem, być tą miłością, być tym początkiem, którego oczekuję zobaczyć gdziekolwiek indziej, być tymi oczami, które na początku zobaczyły właśnie tą miłość we mnie samej, a potem oczami mojego ciała fizycznego i oczywiście oczami duszy przez moje oczy fizyczne spoglądać i obdarowywać każdego miłością. Myślę, że przyda nam się to otworzenie, otworzenie naszych serc do każdego, kto tylko chce podać swoje ręce, a jeżeli nie podajemy rąk, bo nie możemy w tym momencie, podajmy sobie uczucie gorącej miłości, przesłania tej miłości, czy to w formie słownej, przedzwonienia do kogoś i powiedzenia: o, dawno Ciebie nie słyszałem, chciałem przesłać Ci uśmiech, chciałem powiedzieć albo spytać się, jak się czujesz. To już będzie miłość, to już będzie to ognisko tego piękna, o którym właśnie chciałabym dzisiaj troszeczkę powiedzieć i mówię, więc obudźmy się wszyscy, obudźmy się wszyscy do tego piękna, do otworzenia swojego serca i może nawet czasami warto jest zatrzymać tą naszą myśl, która różnie nam podpowiada, że to może za dużo na ten temat, że to może tak, o, na jaką, na jaki to temat, prawda, miłości, a przecież to jest temat, który tylko pozwoli nam żyć zdrowiej, pozwoli nam się połączyć w tworzeniu pięknego świata, o którym na pewno każdy z nas w sercach swoich marzy. Także miłość będzie tym otwarciem na świat, będzie tym wyzwaniem, który praktycznie nic nie kosztuje. Kosztuje tylko otworzeniem swojej świadomości na najpiękniejszą emocję, którą nosimy w sobie i ja noszę również. Także uśmiechnijmy się do siebie i powiedzmy, niech miłość gości od tego momentu w naszym życiu, w moim życiu. I ja przesyłam to życie w imię miłości każdemu, kto mnie słucha i kto mnie nie słucha również. Także z miłością Lidia Iwanowska. Dziękuję.